Chciałyśmy się pokazać jak najlepiej. To jest pierwszy mecz otwierający sezon 2015-2016. Myślę, że to była dobra siatkówka. Wiadomo, że tutaj jest troszeczkę różnica klasy między naszym zespołem a zespołem bydgoskim. Tam są bardzo młode zawodniczki. Ale uważam, że i tak momentami grały całkiem nieźle. My postawiłyśmy trudne warunki, zagrałyśmy dobrze zagrywką, potem blokiem, więc wyniki, myślę, mówią same za siebie.
Łatwo, szybko i przyjemnie, tak. No wiedziałyśmy tak naprawdę, z kim my będziemy dzisiaj grać. Chociaż też nie należy lekceważyć takich przeciwników, co pokazały naprawdę, czasami broniły takie piłki no niesamowite, także naprawdę należy im się szacunek za walkę. Ale wydaje mi się, że podeszłyśmy do tego spotkania jak najbardziej skoncentrowane i zmobilizowane i wygrałyśmy za 3 punkty i to jest najważniejsze.
Trudno jest zagrać spotkanie zaraz po tym, jak wróciłyście z Superpucharu Polski?
Myślę, że teraz każda jest psychicznie nastawiona na to, że <laughs> nastawiona psychicznie na to, że będziemy grały co 3 dni, więc myślę, że powoli wchodzimy w ten rytm.
Iza jest najlepsza.
Trudno jest się zmotywować na taki potencjalnie łatwiejszy mecz po zdobyciu Superpucharu Polski?
Czy trudno? Wiadomo, że ta motywacja jest troszeczkę inna niż na inne zespoły, ale tak naprawdę no, żeby wygrywać, to trzeba wyjść i zagrać. Także na pewno ta koncentracja dzisiaj była, tym bardziej, że pierwszy mecz przed własną publicznością, która jak zwykle się spisała bardzo dobrze. No i dzisiaj możemy się cieszyć ze zwycięstwa.
Pierwszy mecz to od razu statuetka MVP dla ciebie, to zwiastun dobrej formy w tym sezonie?
No mam nadzieję, że takowa przyjdzie, <laughs> bo na razie do dobrej to mi jeszcze daleko. Ale myślę, że to jest miłe wyróżnienie na początek sezonu i mam nadzieję, że cały sezon będzie tak samo udany jak dzisiejszy mecz dla mnie.
Dwa pełne sety w dzisiejszym spotkaniu w twoim wykonaniu. Czy to oznacza, że już można powiedzieć, że jesteś praktycznie w pełni przygotowana do gry?
Czy w pełni? Ciężko powiedzieć, tak naprawdę w sobotę miałam pierwszy taki normalny trening, także to można zatraktować jako drugi mój normalny trening. Jeszcze troszeczkę brakuje mi tej dynamiki, trochę skoczności, ale to myślę, że przyjdzie z biegiem czasu też. Mamy troszeczkę czasu na to, żeby spokojnie mnie wprowadzić, żeby nie na hura, bo to naprawdę później może się źle skończyć, także robimy to wszystko z głową i powolutku.
Zdrowie!